Cześć wszystkim. Słuchajcie, Honda Forza sto dwadzieścia pięć, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty piąty, norma emisji spalin Euro pięć plus. I co ja na to? Podniosę pojazd i powiem Wam kilka słów na ten temat. Co ja na to? Teraz widzimy, słuchajcie, organizm od dołu. Tu jest cylinder, tam jest głowica. Pojemność sto dwadzieścia cztery centymetry sześcienne. Tam jest namalowane. Za moich, słuchajcie, czasów, kiedy byłem gówniarzem, sto dwadzieścia pięć były w dwusuwach i niektóre egzemplarze latały po sto sześćdziesiąt na godzinę. A teraz przyszła ekologia. Co ta ekologia wymyśliła? No a cuda, słuchajcie, tu już wymyślili. Ale może skupmy się na tym, że mamy tutaj jedną sondę lambda w tym egzemplarzu najnowszym, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. A tu nam zrobili drugą sondę lambda, która kontroluje działanie wkładu katalitycznego. Ten wkład katalityczny, moi drodzy, jest tutaj podwójny. Jeden jest, słuchajcie, tu, potem przerwa, drugi jest tu i za nim jest sonda lambda, która kontroluje nam spalinki. W układach wydechowych w poprzednich generacjach, starszych niż dwa tysiące dwudziesty czwarty, e, wszyscy się dziwili, bo tu jest teraz taka dziurka odpowietrzająca, mm, podwójny płaszcz tego tłumika oryginalnego, gdzie jest wygłuszenie z waty, z takiej siatki. No i żeby tamta, te gazy, krótko mówiąc, mogły pracować, to tu jest taka dziurka i widać, że się wydobywa z tego jakiś syfek, czyli spawanko w środku nie jest takie szczelniuteńkie, bo się część paproszków dostała. A w tych starszych modelach tutaj bodajże z boku był taki gwizdek, żeby też odprowadzić stamtąd, e, gazy. No i krótko mówiąc, było wietrzenie między tą blachą a drugą blachą, która jest od środka, między wykładziną taką. Seryjny wydech, słuchajcie. Tu jest taki, o, wylot. W środku ładnie wypalone, no bo katalizator działa. Skuter spala, słuchajcie, dwa przecinek dwa litra na sto kilometrów, generując prawie piętnaście koni mocy i jadąc sto dwadzieścia na godzinę do odciny.
Pierwsze, co tutaj widać, to takiego śpika, którego nie da się umyć, ponieważ wilgoć, którą silnik pochłania z atmosfery przez przepastny filtr powietrza, który sobie tu zasysa powietrze, filtruje i pakuje go tam, słuchajcie, do silnika. Wychodzi sobie tutaj ta wilgoć z odrobiną takich paproszków, takiego mm, troszkę syfu powstałego z niedopalenia. A wiadomo, spalanie nigdy nie jest procesem doskonałym. I tutaj ten tak sobie to kapie, taki śpik, bo nikt nie pomyślał, żeby tą rurkę skierować odrobinę w ten sposób w dół, żeby to sobie stąd skapało na glebę i oczywiście niesamowicie ją skaziło, e, no nieekologicznie. Dlatego nie skazi gleby, bo kapie na tłumik. Popatrzcie na konstrukcję układu wydechowego. To chyba będzie z tamtej strony lepiej widać. Tutaj jak wychodzi nam z cylindra kolanko, nazwijmy to kolektor wydechowy, czyli mówię o tym elemencie, to jest taka gruba rura. Następnie jest zredukowana na taką chudą rurę i potem jest znowu na taką grubą rurę. Widzicie to? Tu jest pojemność sto dwadzieścia pięć, tu jest pięćdziesiąt i znowu na sto dwadzieścia pięć. Między, słuchajcie, tutaj tym zdławieniem na środku, jak widzieliście wcześniej, jest wkręcona sonda lambda, która odpowiada za informowanie sterownika o zawartości tlenu w spalinach i na podstawie zawartości tlenu jest określana mieszanka, skład mieszanki. Czy jest, słuchajcie, za dużo tlenu, to jest za uboga mieszanka, za mało tlenu, za bogata. I ta sonda sobie taki wykres rysuje, który jest odczytywany przez sterownik, czyli tam komputer, i on ustala dawkę wtryskiwanego paliwa w stosunku do pobieranego powietrza. Chyba tu nie ma żadnego kontrolera, słuchajcie, ilości powietrza na zasadzie przepływomierza. Być może jest map sensor, tego nie wiem. Aż tak bardzo tego nie rozbierałem. Ale teraz tak. Tutaj następuje zdławienie, tu rozprężenie, wchodzi sobie tutaj to do katalizatora. Przez te dwa wkłady, słuchajcie, przechodzi tą, te spaliny i tu w tym miejscu się kończy wkład katalityczny i jest sonda lambda, która to kontroluje. Co tutaj dalej jest w środku tego tłumika, który jest taki przepastny?
Mniej więcej tu się kończy katalizator. Potem mamy następną komorę, która się zawiera tak w tym odcinku i tu mamy następną komorę. I teraz tak, spaliny wychodzą, słuchajcie, sobie tutaj do tej środkowej komory, przechodzą do tej ostatniej komory, następnie muszą się przecisnąć z powrotem do takiej rurki, która wystaje z tej środkowej komory, do niej. Następnie muszą się wrócić do tej komory tutaj, w której jakby z boku, widzicie? Bo to jest tak przesunięte. Ten katalizator jest, to jest tak jakby podzielona ta pierwsza komora na dwie, bo katalizator jest tutaj w tej, a spaliny, które idą stamtąd, przechodzą do tej. I w tej ostatniej komorze dopiero jest taka zaczopowana rurka, która leci przez to wszystko, przez to wszystko i to jest ta rurka. Tam jak zaświecimy, to zobaczycie, że ona leci właśnie przez całą długość tego tłumika. Jakie to ma zadanie? Tak naprawdę, gdyby chciał ktoś wyciszyć ten wydech, uzyskać prawidłowy poziom decybeli, to by nie musiał aż tak kombinować, <clears throat> bo da się to zrobić w inny sposób. Natomiast tu chodzi o ekologię. O to, żeby stworzyć takie ciśnienie gazów w tym układzie wydechowym, aby one miały bardzo trudno opuścić cylinder. Żeby ten cylinder, słuchajcie, nie mógł się pozbyć tych spalin, bo to ciśnienie spowoduje takie, jakby wiecie, powrót tych spalin i one zostaną wymieszane z świeżo dostarczonym powietrzem, jak się otworzy zawór ssący, wymieszane, ponownie przepalone i znowu wyplute tutaj. I to jest taka zasada jakby E G R bez E G R-u. Czyli przepalanie, dopalanie spalin, no krótko mówiąc ekologia. Co się z tym wiąże? No spadek osiągów e, silnika. Sprawność tego silnika w tym momencie spada. Gdy teraz pozbędziemy się tych oporów tutaj i poprawimy przepływ gazów wydechowych, czyli żeby silnik pozbył się tych spalin lepiej, uzyskamy taki efekt, że więcej tlenu wpadnie do tej komory spalania i proces spalania będzie bardziej wydajny. Co to oznacza? No wzrośnie nam elastyczność tego silnika, moment obrotowy i troszeczkę moc nam też podskoczy. Teraz tak, wszyscy kombinują, słuchajcie, żeby Co tu zrobić, żeby podnieść moc tego motocykla? Bo najlepiej sobie kupić mocniejszy motocykl, tak bym powiedział. Ale oni dalej będą kombinować, co tutaj zrobić. No i wykombinują za nich, słuchajcie, firmy takie. Jakiś Akrapowicz, Leovinci i tam inni, inni czołowi, że tak powiem, producenci, którzy mm, dostarczą im taki akcesoryjny wydech tuningowo-sportowy, głośny albo z możliwością przyciszenia. Różne tam są bambetle i jak zaobserwujecie, to to się niczym tak naprawdę nie różni, oprócz tego, że tutaj w tym odcinku jest bardzo duża średnica, a nawet takie jeszcze są bomby tu montowane, takie odprężniki, żeby te gazy się mogły rozchodzić, słuchajcie, i gubić temperaturę, bo jak gazy wydechowe e, stygną, to zmniejsza się ich objętość i łatwiej, że tak powiem, wychodzą tutaj. Tak obrazowo chciałem to powiedzieć. Co ja bym tutaj zrobił zamiast wydać trzy i pół tysiąca złotych na akcesoryjny tłumik, który mi troszeczkę to wszystko poprawi. Ale nie doszukałem się, słuchajcie, takiego akcesoryjnego tłumika nawet za cztery tysiące, bo to jest świeży temat. Motocykl jest z tego roku, bo problematyczna jest ta sonda lambda druga. A my byśmy nie chcieli, słuchajcie, tutaj wycinać tej sondy lambda ze sterownika, montować tutaj super e, takich urządzeń, które oszukają ten sterownik benzynowy. No i tam jeszcze będzie możliwość korekty mapy wtrysku, kąta wyprzedzenia zapłonu, różnych innych bajerów. To jest wszystko kupa kasy. Co tu zrobić, żeby to poprawić? No bardzo prosto. Trzeba by, słuchajcie, tutaj odciąć, tutaj odciąć, wstawić taką, słuchajcie, większej nawet średnicy rurę <clears throat> od tych, żeby to się miało gdzie przy tym takim wypluciu, tak to nazwijmy, gazów wydechowych nagle gdzieś się po prostu podziać i pomieścić w kilku dawkach, przespawać to gniazdo z sondą lambda, niech ona sobie pracuje i działa. I teraz pokażę Wam kamerką endoskopową, co tu jest w środku tej rury. Mam tu podpięty obraz z kamery endoskopowej. Mam takiego długiego patyka. Ten długi patyk, słuchajcie, wchodzi odtąd aż dotąd, czyli tak jak mówiłem, praktycznie do samego końca. No i wkładamy tego patyka i obserwujemy, co tutaj jest. Czekajcie, bo tu mam lampę włączoną. Nie będę świecił na ekran. O.
Dobra, lecimy z tym obrazem. Kurde. Patrzcie, jak ten patyk dochodzi do końca, to mamy zaślepioną tą rurę. Z prawej strony tam przez te dziury, jak popatrzycie, to jest wkład katalityczny podwójny, o którym wam mówiłem. I te spaliny muszą się przedostać. Zmienię widok kamery. Muszą się przedostać, tylko jedną ręką teraz, słuchajcie, to ani tak, ani siak. Tam widać komorę. Tam widać wkład katalityczny. No, odbija wam się światło. Ech. Moment. Muszę sobie przełożyć drugą rękę, bo tak to się nie uda. Chcę wam to wszystko dokładnie pokazać. Zobaczcie, tam już jest ściana z wygłuszeniem w tych dziurach, nie? Od którego jest ta, ten odpowietrznik, co tutaj wam pokazywałem. Widzicie? No ale dobra, zmieniamy ten. Jesteśmy teraz do samego końca, żeśmy dobili kamerą, czyli na tej zaślepce. I wyciągamy. Przykładamy. To kamera jest dotąd. Ok. I tak jak mówiłem, wszystko przechodzi przez wkład katalityczny, więc sonda lambda będzie nam, słuchajcie, tutaj działała normalnie. I teraz co zrobić, żeby to odprężyć tą puchę, bo teraz musi to przejść przez jedną komorę, przez drugą komorę, z tej komory do tej komory, potem z tej komory do tej, jak widzieliście, takiej zaślepionej rury, tylko z takimi dziureczkami po bokach. I dopiero tą rurą wychodzi to tu. Natomiast gdyby wykonać tutaj w sposób estetyczny taki sam, takiej samej, słuchajcie, średnicy końcóweczkę, tylko drugą, czyli wywiercić tu otworek i zakręcamy dwa takie. Będzie to wyglądało e, estetycznie, na fabrycznie, bym tak to nazwał. Co nam to da? Po pierwsze odprężamy tutaj, słuchajcie, ten dławik. Po drugie przechodzi to przez katalizator. Druga sonda lambda działa. Jest to wyrzucane, słuchajcie, do tej komory.
A z tej komory od razu wylatuje tą dziurą. Ale ta rura dalej działa. Przy wyższych prędkościach obrotowych spalin jest na tyle dużo, że również ten układ będzie działał, a ten dodatkowy otwór możemy sobie po prostu zaślepiać, jak będziemy chcieli mieć takie same decybele, jak mamy. No bo tutaj troszeczkę nam się to e, na pewno zwiększą te decybele, ten hałas. Chociaż dopóki tego nie wykonamy i nie zrobimy, nie zrealizujemy, to się nie dowiemy, bo być może ten otwór z tym otworem razem, równocześnie działając, bo mamy jeden cylinder, wpadną w jakiś rezonans przyjemny dla ucha i się to jakoś wyrównoważy. Trudno powiedzieć. E, próba, że tak powiem, wszystko mm, e, udzieli odpowiedzi na wszystko, ale na zwykłą logikę poprawimy przepustowość układu wydechowego i poprawimy przepłukanie komory spalania ze spalin. Umożliwimy pozbycie się tych spalin przez ten silnik. Nie chciałbym, słuchajcie, psuć tego oryginalnego wydechu, ponieważ ten skuter jest na gwarancji, <clears throat> a używane tłumiki jeszcze nie są do zdobycia z tym gniazdem na tą sondę lambda. Więc jak ktoś by miał taki model rozbity na przykład na części z takim tłumikiem, no to będę to polował, słuchajcie, może na jesieni, może na e, zimą, no żeby kupić, słuchajcie, taki układ wydechowy. E, oryginał zostawić, a tamten przerobić, bo nie chcę psuć tego. Nie o to chodzi. Starszego typu, słuchajcie, te tłumiki to kosztują w granicach tam dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych, więc to są groszowe tematy. No i właśnie myślę pod tym kątem. Jak ktoś ma starszej generacji, bez tej drugiej sondy lambda, taki układ wydechowy, może sobie kupić lub przerobić, jak już nie ma gwarancji, w ten sposób oryginalny wydech. I wydaje mi się, w moim odczuciu, że niczym się to nie będzie różnić, a może lepiej będzie jeździć niż jakiś tłumik za trzy i pół tysiąca z jakimś tutaj ładnym napisem.
Takim sportowym i sportową końcówką. No na pewno one są ładniejsze od tej parówy, która tutaj jest fabrycznie zamontowana. No ale ta parówa fabrycznie zamontowana panom policjantom nie będzie w żaden sposób przeszkadzać, no bo macie oryginał. A to, że tu się pojawi druga rurka, no proszę pana, taki model najnowszy. A jak macie już pozmieniane i tutaj ładny napis jakiś, nie? I drze to ryja, no to można stracić dowód rejestracyjny, dostać mandat. Można poddać, zostać poddanym próbie zmierzenia decybeli, ile to generuje, żeby nie było wątpliwości o zasadności ukarania i tak dalej, i tak dalej. Więc ja mam taki pomysł, którym się dzielę. Jeżeli chodzi o układ dolotowy, to tu Honda przewymiarowała moim zdaniem. Jest prawie piętnaście litrów pucha o pojemności powietrza. Rura tam jest naprawdę jak kurde z, o, z, z trzysetki. A sama gardziel, słuchajcie, to wszystko tam jest przepasne, więc ja już bym tutaj nie kombinował w ten sposób. Modyfikacja układu wydechowego na pewno poprawi moim zdaniem elastyczność silnika, moment obrotowy i parę koników może tutaj wskoczyć. I kolejną modyfikacją, jeżeli by to się udało, należałoby poprawić e, Hondę, jeżeli chodzi o przekładnię C V T. Ale o tym kolejny filmik. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.